Dzień dobry, witajcie. Niedawno natrafiłam na bardzo ciekawą książkę 50 wielkich mitów psychologii popularnej i dzisiaj chciałabym o niej porozmawiać, a dokładnie wybrałam 3 mity, o których Wam opowiem. Temat jest bardzo ciekawy, zresztą zaraz sami to zobaczycie, bo wiele z tych mitów, o których będziemy sobie rozmawiać, jest tak mocno ugruntowanych w popkulturze, że naprawdę trudno będzie uwierzyć, że to mity. Z wieloma z nich spotkałam się już wcześniej i byłam przekonana, że są poparte badaniami naukowymi i że to fakty. W ogóle nie zastanawiałam się nad tym, że mogą to być zwykłe bzdury. Moje zdziwienie było bardzo duże, gdy okazało się, że to są tak zwane miejskie legendy, które ktoś kiedyś wymyślił, puścił w eter, a teraz one żyją swoim życiem, a co gorsza jest cały przemysł pop-psychologii, która na tym bazuje, żeruje. Są ludzie, którzy zarabiają na tym ogromne pieniądze. Z psychologią spotykamy się nieustannie. Jest wszechobecna. To nasz chleb powszedni, bez względu na to, czy ktoś się tym interesuje, czy nie. Półki księgarni uginają się od poradników na praktycznie każdy temat. Samopomoc, rozwój osobisty, związki, wychowywanie dzieci, uzależnienia, uzdrawianie itd. Długo mogłabym wymieniać. Szczególnie dużo bezużytecznej wiedzy jest w tak zwanej literaturze New Age, która przebojem wdarła się w nasze życie, ugruntowała tam swoją pozycję, a która tak naprawdę nie jest psychologią, a pop-psychologią. Pokrótce powiem, co to jest pop-psychologia. Pop-psychologia to po prostu psychologiczna mitologia, wiedza, która nie ma nic wspólnego z tym, co współczesna psychologia naukowa wie już o ludzkich postawach, zachowaniach, motywacjach, emocjach i osobowości. Są to teorie niepoparte rzetelnymi badaniami empirycznymi. Niestety literatura tego typu regularnie trafia na listy bestsellerów na całym świecie. Psychobiznes, jak niektórzy go nazywają, pod wieloma względami kształtuje społeczną rzeczywistość początków XXI wieku. Dlaczego warto zwalczać te mity? Albo inaczej to ujmując, dlaczego warto je demaskować? No bo ktoś może powiedzieć, jest i komu to przeszkadza. Otóż, po pierwsze, akceptacja mitów pop-psychologicznych może zakłócić naszą zdolność krytycznego myślenia w innych sprawach. Nieumiejętność odróżnienia mitu od rzeczywistości w jednej dziedzinie wiedzy naukowej, takiej jak psychologia, może przerodzić się w niezdolność rozróżnienia faktów i fikcji w innych dziedzinach naszego życia. Chodzi mi o to, żeby nie przyjmować bezkrytycznie tego, co płynie z mediów. Żyjemy w takich czasach, że rządzi kasa, a manipulacja jest wszechobecna i dlatego warto włączyć myślenie krytyczne.
Po drugie, psychologiczne mity nie tylko przedstawiają fałszywy obraz natury ludzkiej, ale mogą też być przyczyną podejmowania co najmniej nierozsądnych decyzji w codziennym życiu. Na przykład jest taki mit, że raka można wyleczyć pozytywnym myśleniem. Myślę, że wiele osób, które mnie słucha, spotkało się z czymś takim. Jest taka książka, o której mówiłam w innym podcaście, Sekret, prawo przyciągania. I ona mówi o tym, że możemy różne rzeczy do swojego życia przyciągnąć myślami. No i właśnie tutaj na tym bazuje ten mit. Podlinkuję Wam to nagranie, więc będziecie mogli sobie posłuchać. No i to myślenie jest o tyle niebezpieczne w przypadku, gdy ktoś w to uwierzy i zrezygnuje z leczenia, to może mieć to nawet tragiczne konsekwencje. Po trzecie, mity psychologiczne mogą wyrządzać szkody pośrednio. Nawet jeśli fałszywe przekonania same w sobie nie są groźne no i nie prowadzą do takich poważnych konsekwencji, o których mówiłam wyżej, no to mogą pośrednio przyczynić się do powstania problemów. W ekonomii jest termin kosztów alternatywnych. Taki efekt występuje na przykład przy pseudoterapiach. Jeśli ktoś uwierzy, że samopomocowe taśmy z przekazem podprogowym albo kolejna cudowna dieta pozwalają skutecznie zrzucić wagę, może poświęcić wiele czasu, pieniędzy i wysiłku na kompletnie nieefektywne działania, a przy okazji utraci możliwość schudnięcia, jaką dałoby skorzystanie z programów odchudzających odwołujących się do autentycznej wiedzy naukowej. Po czwarte, mity te wpływają na sposób pojmowania świata przez ludzi. Należy je obalać, aby umożliwić dostęp do autentycznej wiedzy. Głęboko zakorzenione przesądy psychologiczne mogą stanowić poważną przeszkodę na drodze do zrozumienia natury ludzkiej. Pierwszy mit, o jakim chciałabym opowiedzieć, to taki, że większość ludzi wykorzystuje tylko 10% mocy swojego mózgu. No i przyznam się, że sama w to wierzyłam. Usłyszałam to wielokrotnie, bardzo często to słyszałam i nawet nie przyszło mi do głowy, aby to sprawdzić. Po prostu przyjęłam, że tak jest. Wydawało mi się, że to jest fakt, że to jest poparte badaniami i autentycznie w to wierzyłam. Na swoje usprawiedliwienie mam to, że to fałszywe przekonanie jest dość powszechne nawet wśród studentów i absolwentów psychologii. W jednym z przeprowadzonych badań 1/3 studentów psychologii na pytanie: jak sądzisz, jaki procent potencjalnej mocy mózgu wykorzystywany jest przez człowieka, odpowiedziała 10.
Na tym powszechnym micie żeruje biznes samodoskonalenia i samopomocy. I cały czas oferuje nowe techniki, książki, programy, nagrania, których celem jest uruchomienie tego niby uśpionego potencjału. Geneza tego mitu może być taka, że William James, jeden z pionierów psychologii, zastanawiał się nad tym, czy człowiek wykorzystuje więcej niż 10% swojego potencjału intelektualnego. No i z biegiem czasu te 10% potencjału intelektualnego zamieniło się w 10% mózgu. Tak jak w zabawie w głuchy telefon. Coś, co zostało powiedziane na początku, ma niewiele wspólnego z tym, co potem z tego wyszło na koniec. I tutaj znowu dochodzimy do literatury New Age i jej wyznawców, którzy przekonują, że wszyscy ludzie mają szczególne zdolności psychiczne i trzeba je tylko uwolnić, poddając nasze mózgi działaniu jakichś tajemniczych przyrządów czy terapii. Nie ma badań naukowych, które by potwierdziły tę tezę. Wręcz przeciwnie, dorobek neurologii klinicznej i neuropsychologii, czyli dyscyplin naukowych zajmujących się m.in. badaniem skutków uszkodzeń i defektów mózgu i ich terapią, kwestionuje ten mit. Uszkodzenia obejmujące znacznie mniej niż 90% objętości mózgu powstałe wskutek wypadku lub choroby praktycznie zawsze mają tragiczne konsekwencje. Jako przykład podam bardzo głośny swego czasu przypadek Terry Schiavo. Po zatrzymaniu akcji serca u Terry wystąpił niedobór tlenu, a w rezultacie zniszczeniu uległa prawie połowa kresomózgowia, czyli części mózgu odpowiadającej za procesy świadome. Współczesna nauka o mózgu utożsamia umysł z funkcjonowaniem mózgu. U chorych z tak głębokim uszkodzeniem mózgu jak u Terry Schiavo następuje trwała i nieodwracalna utrata zdolności myślenia, postrzegania, pamiętania i emocji, czyli tego wszystkiego, co przynajmniej dla nauki stanowi istotę człowieczeństwa. No i gdyby aż 90% mózgu rzeczywiście nie było potrzebne, to zniszczenie połowy jednej z jego struktur nie powinno mieć aż tak fatalnych konsekwencji. Badania pokazują także, że jeśli jakikolwiek region mózgu zostanie zniszczony wskutek udaru lub urazu głowy, zawsze prowadzi to do poważnego upośledzenia funkcjonowania. Ponadto nowoczesne eksperymenty polegające na elektrostymulacji poszczególnych obszarów mózgu nie doprowadziły do odkrycia jakichkolwiek tak zwanych wyciszonych obszarów. Wręcz przeciwnie, badania pokazują, że różne części mózgu odpowiadają za różne funkcje.
Chodzi o to, że to jest po prostu bardzo lukratywny biznes i wielu osobom zależy na podtrzymywaniu tego mitu. Po prostu zarabiają dobre pieniądze na tym. Niestety cudów nie ma i żadne ekspresowe techniki samodoskonalenia nie zastąpią ciężkiej, systematycznej pracy, przynajmniej w sferze rozwoju intelektualnego i osobistego. Drugi mit, o którym opowiem, to taki, że kryzys wieku średniego to powszechna przypadłość. No wiecie, chodzi o takie historie jak 40-parolatek kupuje wymarzone auto bez dachu, zapuszcza brodę, robi przeszczep włosów, porzuca żonę dla dużo młodszej kobiety, zabiera wszystkie oszczędności z konta, aby odbyć podróż marzeń albo jedzie do Indii, aby podjąć nauki u jakiegoś guru. Wiele tego typu szalonych zachowań jest przypisywane mitycznemu kryzysowi wieku średniego. A tymczasem nie ma czegoś takiego. Nie ma badań naukowych, które potwierdziłyby to zjawisko. Wręcz przeciwnie, ciekawe wyniki przyniósł wielki projekt finansowany przez Fundację MacArthur'a. Przebadano 7195 mężczyzn i kobiet w wieku od 25 do 74 lat, w tym 3032 osoby w wieku średnim. Było to największe badanie tego typu, jeżeli chodzi o liczebność próby. Ludzie w przedziale wiekowym 40-60 lat na ogół twierdzili, że mają większą kontrolę nad własnym życiem i lepsze samopoczucie niż dekadę wcześniej. 3/4 spośród nich wysoko albo bardzo wysoko oceniało własne pożycie małżeńskie. A ciekawostką okazał się fakt, że ankietowani bardzo często mówili o tym, że boją się kryzysu wieku średniego, chociaż jak sami wcześniej powiedzieli, że nie odczuwali symptomów takiego kryzysu. Popularność mitu może wynikać z tego, że powstało wiele filmów na ten temat. W ogóle mam wrażenie, że Hollywood oraz twórcy filmowi z całego świata chętnie sięgają po różne mity i robią na ten temat filmy, przez to jakby je tak raz, że rozpowszechniają, a dwa utrwalają w takiej zbiorowej świadomości. No i świetnym przykładem jest tutaj film Dzień Świstaka, w którym Bill Murray wciela się w rolę znudzonego życiem popularnego prezentera programu o pogodzie. Phil Connors, bo tak nazywa się ta postać, nadużywa alkoholu, jest arogancki wobec ludzi, z którymi pracuje, ogólnie nie szanuje innych ludzi. Phil budzi się codziennie rano i od nowa przeżywa ten sam dzień. Nawet jeżeli poprzedniego dnia postanawia przerwać ten dziwny spektakl samobójstwem, to i tak rano znowu się budzi. Dopiero zrozumienie, że życie może mieć sens, jeśli się jest lepszym człowiekiem, pozwala mu wydobyć się z tego szaleństwa.
Ten mit, podobnie jak poprzedni, jest bazą dla lukratywnego biznesu pomocy. Tutaj też znajdziemy niezliczone poradniki książkowe, filmy w internecie, kursy. Oferta jest bardzo szeroka i zróżnicowana. Można powiedzieć, że na każdą kieszeń, od darmowych porad na YouTube, poprzez książki za kilkadziesiąt złotych, po kursy za grube tysiące. Dla każdego coś ciekawego. Niezależnie jednak od treści upowszechnianych w internecie i mediach, istnieje dodatkowy powód, dla którego idea kryzysu wieku średniego jest tak trwała. A mianowicie jest coś na rzeczy. Psycholog Erik Erikson twierdził, że większość ludzi w wieku średnim istotnie stara się na nowo odkryć kierunek, sens i cel życia i dowiedzieć się, czy powinno się wszystko zmieniać. Wiele wskazuje, że Erikson wyolbrzymił skalę kryzysu występującego na tym etapie życia, ale spostrzeżenie, że część ludzi wyraźnie przeżywa okres zwątpienia w siebie, bez wątpienia jest prawdziwe. Ale okazuje się, że ludzie dokonują takiej ponownej analizy życiowych celów i priorytetów, a także przeżywają kryzys niemal w każdej dekadzie swojego życia. Spójrzcie na swoje życie. Jestem przekonana, że takie wahania emocjonalne, rozkminianie zdarza się nam u progu każdej ważniejszej życiowej decyzji. Co więcej, za symptomem kryzysu wieku średniego, za symptom kryzysu wieku średniego uznaje się tak różne zachowania od zmiany pracy poprzez rozwód, po kupno sportowego samochodu, że stosunkowo łatwo, jeśli się tylko chce, znaleźć dowody jego istnienia. Niektóre zdarzenia uznawane za typowe dla kryzysu wieku średniego, statystycznie rzecz biorąc, częściej przypadają na inne okresy życia, np. rozwód. Przynajmniej w Stanach Zjednoczonych ludzie biorą pierwszy rozwód przeciętnie po 5 latach małżeństwa. No a to, że faceci około 40 kupują sobie sportowy samochód, może nie mieć nic wspólnego z kryzysem. Po prostu wreszcie stać ich na takie auto. Mit trzeci. Szczęście zależy głównie od okoliczności zewnętrznych. Sama przez większość mojego życia żyłam w przekonaniu, że to prawda. Byłam przekonana, że ciągle trzeba za czymś pędzić, ciągle ustalać nowe cele, osiągać je i tak dalej. Ale to nie miało końca. Jeden osiągnięty cel nie powodował, że mogłam się zatrzymać. To było takie chomicze koło, ciągle pędziłam, wykonywałam pracę, świat wokół mnie się kręcił, a ja tak naprawdę stałam w miejscu jak ten chomik, który biegnie w swoim kółku. Znaczy on pozornie biegnie, bo tak naprawdę stoi. I ja miałam takie samo poczucie.
Teraz wiem, że szczęście to stan wewnętrzny. Moje dobre samopoczucie nie zależy od tego, ile posiadam rzeczy materialnych. Kiedyś przeprowadziłam taką bardzo ciekawą rozmowę z jedną panią psycholog i ona powiedziała bardzo mądre zdanie, że powyżej pewnego poziomu dochodu nasze poczucie szczęścia nie rośnie. Jest pewien poziom dobrobytu materialnego, powyżej którego większe zarobki nie powodują większego zadowolenia z życia. Ten poziom jest indywidualny dla każdego. Oczywiście nie mam na myśli stanu, gdy te zarobki są na tyle niskie, że trzeba martwić się o to, aby wystarczyło pieniędzy na zaspokojenie podstawowych potrzeb. W takiej sytuacji trudno o to, aby dana osoba tryskała radością. Badania pozwoliły też zakwestionować popularne przekonanie, że szczęście można kupić. Pouczającym przykładem braku zależności między bogactwem a szczęściem jest chociażby fakt, że pośród 400 najbogatszych Amerykanów z listy Forbesa deklarowane zadowolenie z życia wcale nie jest jakoś szokująco wysokie. Wynosi średnio 5,8 punktu w 7-punktowej skali. Identyczny wynik w tej skali uzyskują pensylwańscy Amisze. Pokrótce powiem, kim są Amisze. Amisze nie akceptują nowoczesnej techniki, nie korzystają z elektryczności. Dotyczy to jednak tylko najbardziej ortodoksyjnych zborów, samochodów, telewizji, fotografii i innych nowoczesnych wynalazków. Praktycznie wszyscy zajmują się rolnictwem i rzemiosłem i z rzemiosłami z nim związanymi. Czyli w tym badaniu zestawiono ze sobą grupy ludzi, którzy cywilizacyjnie i materialnie znajdują się na przeciwległych krańcach skali. No jeżeli można tak powiedzieć. Chodzi mi o to, że zestawiono ze sobą dwie totalnie przeciwstawne sobie rzeczywistości. Ludzi ekstremalnie bogatych materialnie i ludzi żyjących bardzo skromnie. Kolejnym dowodem na to, że szczęście to stan wewnętrzny, jest fakt, że na przykład rozwód, śmierć partnera lub utrata pracy prowadzą na ogół do długotrwałego, a czasem nawet do nieodwracalnego obniżenia poziomu zadowolenia z życia. Jednak i w tym przypadku tak ekstremalnych zdarzeń większość osób z upływem czasu w mniejszym lub większym stopniu w końcu powraca do stanu wyjściowego. Tak więc na krótką metę to, co nas spotyka, może mieć wpływ na nasze poczucie szczęścia, lecz w dłuższej perspektywie w zasadzie nie ma to już tak wielkiego znaczenia. Częściej niż jesteśmy skłonni przyznać, szczęście zależy od tego, co sami robimy z własnym życiem.
No i znowu to jest kolejny obszar, na którym żeruje biznes samopomocy i rozwoju. Tutaj też mamy wysyp literatury, kursów i przedmiotów, które obiecują nam osiągnięcie szczęścia. Niektóre współczesne recepty na szczęście mogą wydać się absurdalne. Jesteśmy zachęcani do tego, aby niemałe kwoty ciężko zarobionych pieniędzy trwonić na aromaterapię, feng shui, nagrania motywacyjne czy poprawiające nastrój kryształy. Ostatnio w mediach społecznościowych dużym echem odbiła się historia kobiety Tamary González Perea, wcześniej Macadamian Girl, szafiarki, która sprzedawała w internecie czaszki i dorabiała do tego teorię, że te czaszki mają magiczne możliwości leczenia raka. Została zdemaskowana i okazało się, że swoje magiczne czaszki kupuje hurtowo od chińskiego producenta za kilkanaście, maksymalnie kilkadziesiąt dolarów, a sprzedaje nawet po 850 zł. No i trudno w to uwierzyć, ale znajdowała chętnych na te swoje produkty. Wszystkie tego typu chwilowe mody próbują nam wmówić, że szczęście zależy głównie od okoliczności zewnętrznych. Mit ten głosi, że osiągnięcie stanu szczęśliwości wymaga znalezienia właściwej formuły szczęścia, która jest w stosunku do nas zewnętrzna, a najczęściej oznacza posiadanie fury pieniędzy, pięknego domu, dobrej pracy i wielu innych sprawiających satysfakcję przedmiotów. No i to były tylko trzy wybrane mity. W książce możecie przeczytać o innych, na przykład, że przeciwieństwa się przyciągają, chcieć to móc, z raka można wyleczyć się samemu, wykrywacz kłamstw zawsze wskaże oszusta, człowiek zahipnotyzowany zrobi wszystko, co mu się każe i przypomni sobie wszystkie złe rzeczy, jakie zdarzyły mu się w życiu. Można się nauczyć obcego języka przez sen. Mężczyźni są z Marsa, a kobiety z Wenus i wiele, wiele innych. Jeżeli kogoś zainteresowałam, to zapraszam do dalszej lektury. Tytuł książki to 50 wielkich mitów psychologii popularnej autorstwa Scotta Lilienfelda, Stevena J. Lina, Johna Ruscio i Barry Beyerstein. Na dzisiaj to tyle. Dziękuję za spędzony ze mną czas. Zapraszam do słuchania kolejnych nagrań. Zapraszam do subskrypcji kanału. Napiszcie w komentarzach, co o tym sądzicie, co dla Was było odkryciem. Dziękuję bardzo i do usłyszenia.